Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo dzisiaj dosyć ważny dla mnie i dla mojego mieszkania film, dlatego że właśnie wróciłam z zakupów świątecznych, przeprowadziłam się do nowego mieszkania, więc automatycznie też niektórych ozdób na święta potrzebowałam, a ja jestem raczej z tych, które bardziej wolą ozdabiać sobie mieszkanie na Boże Narodzenie niż na Wielkanoc. Dlatego też mam tutaj pełną siatę, naprawdę jest bardzo duża. I oprócz tego jeszcze kilka innych rzeczy i dzisiaj Wam pokażę po prostu, co kupiłam, gdzie i jeżeli pamiętam ceny, to też ceny. Zacznę od takich światełek na choinkę, której jeszcze nie mam. Planuję kupić może jakoś za tydzień. Natomiast światełka już mam, chociaż zastanawiam się, czy nie będę potrzebowała takich klasycznych lampek jeszcze, ale zobaczę. W każdym razie muszę też sprawdzić, jaki kolor mają te lampki. One są, tak, to są choinki, więc robią nie tylko za lampki, ale też już jako ozdoba na choinkę, więc mam choinki i mam też wersję gwiazdki i one, jak widzicie, kosztowały 15 zł w Pepco. I mam jeszcze z Pepco taki lampion, świecznik chyba, na tea lighty w kształcie choinki. Ładnie to teraz widać na białej ścianie, więc planuję też to gdzieś sobie dać. Szczerze mówiąc nie wiem, bo <laughs> ja już czuję, że tego mam dużo, a jak jeszcze dołożę jakieś świąteczne rzeczy, to no muszę przemyśleć, żeby to fajnie wyglądało. Na razie Wam tylko pokazuję, a tym problemem będę się zajmować później. Dobrze, przejdźmy do tej siaty wielkiej. Ja ją tutaj mam całą załadowaną i będę po prostu tak z góry Wam pokazywać. Zacznę od takiego lampionu, który jest przepiękny. To jest lampion z Obi i one nadal są dostępne. Ja go kupiłam akurat jakiś czas temu, ale dzisiaj byłam w Obi i widziałam, że też są. Były jeszcze troszkę mniejsze. No i taki tutaj wzór jelenia, łosia i gwiazdek. Fajnie będzie tutaj wsadzić jakiegoś tea lighta właśnie, czy troszkę większą świeczkę. Kosztował 35 zł ten lampion. I przepiękny kolor. W ogóle ten kolor też z tego koloru lub też w takim kolorze były też inne osoby. Był taki piękny kot. No, kusił mnie, kusił bardzo, ale kurczę, już no nie miałabym gdzie go dać. Były jeszcze jabłka, gruszki, właśnie inne lampiony. Przepiękne rzeczy w ogóle są w Obi. Ja Wam polecam się tam wybrać, bo naprawdę też przystępne cenowo, całkiem ładne te wszystkie ozdoby i właśnie ceny też ładne, <laughs> że tak powiem. Okej, trochę będę mieszać, bo tutaj mam znowu Castoramę.
To jest wierzch na moją choinkę. W sumie powiem Wam, że tak ciężko z takim jakby nie szpicami, tylko po prostu zakończeniem choinki, tak? Na górze. I owszem, szpice były takie szklane, no ja takiego nie chciałam, bo raczej nie w takim klimacie będę robiła choinkę, ozdabiała, więc wzięłam taką kokardę, nie wiem jaki to jest materiał, taki sisal, sznurek, coś takiego. Później jeszcze byłam w Jysku. W Jysku, to może nie jest świąteczne, ale pokażę Wam tutaj, bo w tej siatce były. Takie dwa kubeczki kupiłam. One były na przecenie po 12,50, są prześliczne. Niby oba takie same, ale jednak różnią się. Nie wiem, czy one nie są ręcznie robione. W każdym razie no, są przepiękne i na jakąś taką mniejszą kawę, czy nawet na cappuccino. Cudo, naprawdę przepiękne są. Nawet środkami się różnią, widzicie? Bardzo mi się one spodobały, także lecą do, nie wiem czy zmywarki, czy nie. No, myślę, że tak. Dalej, jeżeli chodzi o ozdoby na choinkę, w Castoramie, chyba tak. W Castoramie kupiłam takie choineczki, takie, jak to się nazywa? Spinacze, tak? One są właśnie na taki spinacz. I tak choinki, dwa opakowania, więc fajnie będzie sobie przyczepić po prostu o gałązkę i może to fajnie się prezentować. Generalnie mój zamysł na choinkę w tym roku jest taki, żeby ona była biało-drewniana. Dlatego też, że te lampki już są takie biało-drewniane. Tutaj ta gwiazda też jest w takim stylu właśnie, no brązowo-drewnianym powiedzmy. Mamy te spinacze. Ale wzięłam też takie białe ozdoby, no bo nie wiedziałam w sumie, czy to mi starczy. Ja też nie chcę tak, żeby było dużo na tej choince, ale też, że nie chcę, żeby ona była taka jakby brakło mi tych ozdób, więc wzięłam jeszcze jedno opakowanie takich białych ozdób. To są choinki, gwiazdki. No jeżeli mi się przyda, to mi się przyda i ja je kupiłam w Castoramie też. A jeżeli nie, no to nie, może tam w przyszłym roku czy kiedyś. Takie mniejsze opakowanie, 12 sztuk. Następnie może pokażę Wam bombki, bo w sumie to jest taka główna sprawa, jeżeli <laughs> chodzi o choinkę. To są białe bombki i tam jeszcze mam jeszcze dwa opakowania bombek. Tutaj mamy ich ile? 16? Nie, 20. 20 sztuk, takich mniejszych, 6-centymetrowych chyba.
One oczywiście są plastikowe, bo no, przy kocie to sobie nie wyobrażam innych, chociaż powiem Wam, że tak piękne są bombki, takie szklane, tradycyjne. Coraz więcej też jest bombek w takich różnych kształtach, na przykład jakieś autka, widziałam też aparat, aniołki, no przepiękne są te bombki, ale trzeba mieć albo kota, który by się w ogóle nie interesował choinką, a obawiam się, że afera trochę będzie, lub też no w ogóle nie mieć zwierząt i małych dzieci, bo jednak to jest trochę ryzykowne, ale naprawdę te bombki są śliczne niektóre. Ok, pokażę Wam też wieniec, ponieważ wymyśliłam sobie, że na moim stole, takim normalnym, dużym, postawię na środku taki wieniec. Myślałam, że to będzie zielony, tradycyjny, z jakiejś takiego, on taki gałązek sztucznych i na przykład jakieś tam światełka czy coś, ale jak dzisiaj zobaczyłam w Obi ten stroik, wieniec, stroik, obojętne, to po prostu stwierdziłam, że nie, no on musi jechać ze mną. Zobaczcie, jaki jest piękny, jest cudowny. Kosztował, właśnie nie mówię Wam cen, ale kosztował około chyba 50 zł. Czekajcie, tutaj mam paragon, to już Wam powiem. 60 zł kosztował. Bombki kosztowały 30 zł, te, które Wam pokazałam. No to okej, to tyle. Znaczy te, teraz Castorama. Spinacze choinki kosztowały 8 zł, gwiazdki choinki kosztowały, te białe ozdoby kosztowały 7 zł niecałe, ta kokarda kosztowała 8 zł niecałe. No takie myślę, że fajne ceny. No i ten wieniec jest przepiękny i ja do niego jeszcze kupiłam białą świecę, bo chciałam postawić po prostu tak tu na stole. I powiem Wam, że ten stroik jest bardzo, bardzo delikatny i tak mi się udało znaleźć taki, wygrzebać tak naprawdę, jakby najlepiej utrzymany, bo te szyszki niektóre poodpadały tam przy niektórych. Tutaj no niestety odpadła mi jedna, ale ją wzięłam ze sobą i po prostu ją sobie przyczepię. I do tego kupiłam też klej na gorąco. No do tego, do czegoś innego, wiadomo, przyda się na pewno na przyszłość, ale pomyślałam, że kropelką może to nie chycić za bardzo, więc wzięłam od razu taki pistolet z klejem na gorąco. Nie było to drogie, bo kosztowało 15 zł, więc myślę, że fajnie przyda się w przyszłości. No jest przepiękny ten wieniec, naprawdę. I on jest też ręcznie robiony i no tak mi się wydaje, prawda? No przepiękny, bardzo ładny. Świecę kupiłam w Castoramie i ona kosztowała, już Wam mówię ile, 13 zł. No, taka zwykła, klasyczna, biała. Na choinkę wzięłam jeszcze takie ozdoby, suszone jabłka. Wiadomo, można to zrobić samemu. Ja po prostu wzięłam z wygody, tak? I z braku czasu na zabawę z suszeniem. I już Wam mówię, ile one kosztowały. 8 zł. Myślę, że tutaj tak z 2-3 jabłka na pewno poszły. I wzięłam też cynamon. Nie wiem, jak go jeszcze zawieszę, ale może jakąś tutaj dziurkę zrobię i po prostu na nitce go zawieszę właśnie na choinkę. I on kosztował 10 zł za taką całą paczuszkę. Wydaje mi się, że nawet on jest dużo tańszy. Znaczy to pewnie już nie ma jakby aromatu, ale chociaż nie, pachnie. Ale jest na pewno tańszy niż taki spożywczy, bo 10 zł za tyle lasek cynamonu to naprawdę mam wrażenie, że dosyć mało. Wzięłam też dwa opakowania takie prezentowe, torebki. Bardzo mi się spodobały, były w fajnych cenach. A stwierdziłam, że w tym roku nie będę się bawić w pakowanie prezentów w taki papier. Po prostu nie chce mi się. To też jest dosyć dużo czasu zajmuje, a te torebki były przepiękne, więc tym razem będzie inaczej. Wzięłam do bombek też takie zawieszki, bo te bombki chyba w ogóle one nie mają żadnych zawieszek, więc będę musiała się czymś takim posilić. I tutaj mam jeszcze dwa opakowania takich większych bombek i ich tutaj jest 6, więc w sumie mam 12. I one również są białe. Bardzo ładne one są. Teraz się tak zastanawiam, czy one są... Okej. Jedne są matowe, drugie są takie świecące. Ale tutaj te szóstki też widzę. No, więc fajnie. Mam nadzieję, że tych bombek mi starczy, ale też nie będę chciała jakiejś, wiecie, wielkiej choinki. Myślę, że tak, żeby całościowo już z doniczką miała około 170-180 cm. No, ale nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jaka będzie, prawda? No, to tyle, <laughs> jeśli chodzi o moje zakupy. Dajcie znać, czy Wy już tam kupujecie jakieś rzeczy, czy nie. No ja jestem już obkupiona na święta i myślę, że już raczej więcej nie będę kupować, bo po prostu nie będę miała gdzie tego dawać. A jak jest tego za dużo, to też nieładnie się to prezentuje, wręcz w ogóle się to nie prezentuje, więc im mniej, tym lepiej czasami. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już w kolejnych filmach. Do zobaczenia.